Anioły płaczą tylko z powodu trzech rzeczy. Gdy grzesznicy grzeszą, gdy kroją cebulę oraz gdy Chip siedemnaście goli brodę.
Witam wszystkich, to ja, Czypuś siedemnaście i dzisiaj... <laughs> Sorry, czasami mam taki głos, jak mam niedobór brody na, na brodzie. Q and A. Robię Q and A.
Hello there.
Więc jeśli macie jakieś naprawdę ważne pytania, tak jak na przykład: kiedy rebelianci? Gdzie jest kurwa kaptur? Dlaczego filmy nie wychodzą regularnie o dwudziestej trzeciej, najlepszej porze, żeby wrzucać film? Kiedy Star Wars? Chip, masz gildię w Force Arenie? Kiedy najgłupsze teorie spiskowe? Pozdrowisz mnie? Założysz grupę na Facebooku? Pokażesz sowę? <laughs> Matko, będę za to siebie nienawidził. O.
Poka, poka, sowe.
Jezu, poradniki do Gothica! Też pytania inne rodzaju, na przykład: hej Chip, czy mógłbyś powiedzieć, dlaczego zgoliłeś brodę, ty mały spierd...
Musical Jar Jar Binks.
Hello there.
Sam bądź przeklęty, pajacu.
Lambert, Lambert, ty chuj.
Możecie pisać w komentarzach pod tym filmem, a ja na wszystkie pytania spróbuję odpowiedzieć kolejny <laughs> plan. Nie mogę tego głosu Chipusia. Oczywiście, jeśli jesteście patronami na patronite kropka pl ukośnik sprzedał się siedemnaście, <laughs> Chip siedemnaście, kurde, za, zawsze mi się to myli. Możecie wejść w ten post, macie do niego link w opisie, a ja, tak jak już zresztą już dawno obiecałem, odpowiem na wasze pytania jako pierwsze właśnie w kolejnym filmie. A najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że te dziesięć osób na moim Patronite tak naprawdę <laughs> generuje mi większy hajs niż te trzydzieści coś tysięcy na YouTubie. To jest... O matko, gru... <laughs> gruby hajs YouTube'a, jasne. Okej, jeszcze kilka słów tak już na poważnie. Snoke to oryginalny żart, jak zwykle. Chip siedemnaście, dwa tysiące siedemnaście. Dziękuję, dziękuję, jak zwykle. <laughs> Bardzo oryginalne żarty. A tak na poważnie, jak zapewne zauważyliście, ostatnio dość rzadko odpisuję na mojej twarzoksiążce, czy też na komentarzu na YouTubie. No wiecie, no trudno się odpisuje na sprzęcie, który się <laughs> co chwilę wyłącza.
Sorry, mała awaria <laughs> ziemniaka. Tak samo na przykład na Facebooku, no trochę mi się opisuje na tej mojej świetnej, na moim świetnym Samsungu Mini, znaczy kurde, on jest dobry. Był dobry, ale trzydzieści lat temu, <laughs> teraz bardziej nie nadaje się na dzisiejsze standardy. Ale kolejnym powodem na nieodpowiadanie na komentarze na YouTubie jest to, że ogólnie czytam wasze wszystkie komentarze, tylko że teraz właśnie z powodu sprzętu nie mogę tak na wszystkie odpisywać i zauważyłem coś dziwnego, że niektórzy ludzie się strasznie, są strasznie źli, że niektórym odpisuję, a niektórym nie odpisuję, <laughs> że ich olewam, bla bla bla, no sorry, no mam za słaby sprzęt, żeby odpisywać na wszystko, dlatego póki nie ogarnę nowego ziemniora, wiecie, takiego, takiego z już z żarówką, to żeby nie, nie wnerwiać niepotrzebnych osób, to y, póki co będę mało odpisał na komentarze, będę je czytał. Tak samo, na przykład, jeśli w ogóle chcecie się ze mną skontaktować poza już tym Q and A, piszcie do mnie na Facebooku jak coś i właśnie, pamiętajcie, że jeśli piszecie do mnie z jakąś ofertą, na przykład, żebym wam wypromował jakiś event, czy projekt, czy żebym coś wam przesłał, to musicie mi się strasznie często przypominać, bo nie to, że ja was zlewam, tylko ja mam jak rybki, mam, kurde, pamięć trzysekundową. <laughs> Yy, dlatego yy, chwila, co ja miałem powiedzieć? Yy, dlatego yy, pamiętajcie, że jeśli do mnie piszecie, na przykład jakąś ofertą, że wam wypromował jakiś event, czy projekt, czy żebym coś wam przesłał, to musicie mi się często przypominać, bo to nie jest tak, że ja was zlewam, <laughs> tylko ja mam jak, kurde, jak rybki trzysekundową pamięć, bo <laughs> to jest dość śmieszne, bo yy, bo chwilę, co ja mówiłem? Chyba zapomniałem. W każdym razie zauważyłem, że często masa pytań w komentarzach i w wiadomościach się powtarza. Dlatego chcę właśnie na to wszystko odpowiedzieć w kolejnym filmie. Zobaczę. Mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Jeśli nie, no to sorry. Dlatego też pamiętajcie, że pisząc pytanie potrzeb...
Już wkrótce.
Co już wkrótce?
Co ej, nic, nie, nie, nic nie mówiłem.
Jak to nic nie mówiłem, jak wyraźnie słyszałem?
Musiało ci się przesłyszeć.
Dobra, mniejsza. Pamiętajcie, że przy pisaniu...
Niedługo mój plan zacznie działać.
Jaki plan?
Po prostu przesłyszałeś się.
No tak, jasne. Już wkrótce, niedługo mój plan zacznie działać, jakieś złowrogie wróżby. Nie, no wcale, zupełnie się przesłyszałem.
Przesłyszałeś się.
Mówiłeś to.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie, matko, nie mówiłeś tego. Weź się uspokój.
No dobra, przyznaję, nie mówiłem tego.
No, nie mówiłeś tego. Tak było trudno mi przyznać rację? Chwila. Także <laughs> to całe Q and A będzie tak naprawdę wielkim filmem eksperymentalnym. Zobaczę, jak to wyjdzie, zobaczcie, czy, czy się to spodoba, zobacz, czy będzie dużo pytań. Mam nadzieję, że napiszecie fajne pytania i pamiętajcie, że możecie mnie się pytać o wszystko. Nie musi to być związane ani z grami, ani z Gwiezdnymi Wojnami. <laughs> Kogo ja, kogo ja próbuję oszukać? Ja dokładnie, doskonale wiem, że połowa pytań będzie o Jar Jarze.